Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku zabiorę Was w słodka podróż do świata muffinek. Pokażę Wam, jak w prosty sposób przygotować pyszne muffinki, które zachwyca Waszych bliskich. Podzielę się z Wami moimi ulubionymi przepisami oraz kilkoma trikami, które sprawia, że będą one idealnie puszyste i aromatyczne. Przygotujcie się na mnóstwo smaku i inspiracji. Zaczynamy! Opis przepisu. Szukasz bardzo prostego przepisu na muffinki, do przygotowania których nie będziesz potrzebować nawet miksera. Poniżej znajdziesz recepturę na moje ulubione muffiny. Wychodzą świetne za każdym razem. Wystarczy zamieszać kilka składników trzepaczka czy razgę kuchenna, a następnie przełożyć do silikonowych foremek czy papilotek. Prosty przepis na muffinki. Muffinki wychodzą mięciutkie i rozpływające się w ustach. Można je nadziąć dżemem czy dodać drobno pokrojona czekoladę. W lecie polecam wykorzystać świeże owoce jak NP. Truskawki, maliny, porzeczki czy języny. Przepis na muffinki. Składniki: ciasto 280 g maki pszennej, 90 g cukru, 2 jajka, 150 ml gazowanej wody, 80 ml oleju, 1 łyżka proszku do pieczenia dodatkowo. Dżem z truskawek 100 wit. Kopiuj jak zrobić muffinki? Krok 1. Wszystkie składniki powinny być w temperaturze pokojowej. W misce za pomocą trzepaczki mieszamy wszystkie mokre składniki: jajko, wodę i olej. Krok 2. Następnie dodajemy suche składniki i ponownie mieszamy za pomocą trzepaczki, a z powstanie jednolite ciasto. Krok 3. Przekładamy do silikonowych foremek lub papilotek, nakładamy po jednym łyżce ciasta. Następnie nakładamy łyżeczkę dżemu i przykrywamy druga łyżka ciasta. Ważne, aby ciasto zajmowało maksymalnie 3/4 wysokości foremki, ponieważ muffiny w piekarniku nam urosna. Piec około 20 do 22 minut w temp. 190 stopni. Smacznego! Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu o muffinkach. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do eksperymentowania w kuchni i odkrywania nowych smaków. Muffinki to nie tylko pyszny deser, ale także świetna okazja do spędzenia czasu z bliskimi. Nie zapomnijcie podzielić się swoimi wypiekami i pomysłami w komentarzach. Do zobaczenia w następnym odcinku.